Jeszcze jeden wiersz Teofila Lenartowicza i tak jak powiedziałem w poprzednim nagraniu, jeśli Państwu ta moja niezdarna recytacja się spodoba, jeśli będzie takie zapotrzebowanie, to może nagram jeszcze parę innych wierszy. Notabene ten wiersz zaczerpnąłem z antologii Od Kochanowskiego do Staffa. Jest to antologia liryki polskiej, którą ułożył Wacław Borowy. I jest to antologia z roku 1930. Od czasu do czasu z ciekawości zaglądam sobie do niej, żeby zobaczyć, co zostało tutaj wybrane, jakie wiersze, bo perspektywa w tamtym czasie była trochę inna niż nasza. Wiersz Kalina. Rosła kalina z liściem szerokiem, nad modrym w gaju rosła potokiem. Drobny deszcz piła, rosę zbierała, w majowym słońcu liście kąpała. W lipcu korale miała czerwone, w cienkie z gałązek włosy wplecione. Tak się stroiła jak dziewczę młode i jak w lusterko patrzyła w wodę. Wiatr co dnia czesał jej długie włosy, a oczy myła kroplami rosy. U tej krynicy, u tej kaliny Jasio fujarki kręcił z wierzbiny i grywał sobie długo, żałośnie. Gdzie nad krynicą kalina rośnie i śpiewa sobie dana, oj dana, a głos po rosie leciał co rana. Kalina liście zielone miała i jak dziewczyna w gaju czekała. A gdy jesienią w skrzynkę zieloną pod czarny krzyżyk Jasia złożono, biedna kalina znać go kochała, bo wszystkie swoje liście rozwiała. Żywe korale wrzuciła w wodę, z żalu straciła swoją urodę.